Empik Go. Najlepsze audiobooki i e-booki w jednym miejscu. Subskrybuj nasz kanał i zawsze bądź na bieżąco.
Empik Go i wydawnictwo Zielona Sowa zapraszają do wysłuchania książki Małgorzaty Kur zatytułowanej Tajemnica Belli Sofii. Czyta Anna Grochowska. Łukaszowi, towarzyszowi podróży, nie tylko po Sienie. 2022 rok. Buongiorno, Caterina! Wykrzyknął wysoki, szczupły mężczyzna na widok mamy Julki i Franka. Rodzina pół godziny temu wylądowała na lotnisku w słynącym z krzywej wieży włoskim mieście Pisa. Zdążyła odebrać bagaże, po czym wpadła na uśmiechniętego Włocha. Buongiorno, Marco, odpowiedziała mama i pocałowała nieznajomego w oba policzki. To mój mąż, dodała po angielsku, wskazując na tatę. I dzieci, Julka i Franek. Tata i Julka również zostali wycałowani, jakby przyjaźnili się z Marco od lat. Tylko Franek uniknął tych czułości, odsuwając się najdalej, jak to możliwe i podając mężczyźnie wyciągniętą dłoń. Gotowi na wspaniały wypoczynek? Spytał Marco, wyrywając mamie i Julce ich walizki. Jest taki miły i przyjazny, westchnęła dziewczynka do brata. Słyszała, że Włosi są bardzo otwarci i miała nadzieję, że syn Marco, Luca, okaże się równie entuzjastycznie nastawiony do ich przyjazdu. Raczej natarczywy, burknął Franek. Nie lubił rozmawiać z obcymi, a tym bardziej być przez nich dotykanym, przytulanym i całowanym. Miał 15 lat i nawet wobec rodziców rzadko pozwalał sobie na takie okazywanie uczuć. Poza tym przerażały go obce miejsca i ludzie mówiący w języku, którego nie rozumiał. Julka zaś była podekscytowana wakacjami we Włoszech. Co roku z rodziną wyjeżdżała do Francji, gdzie mieszkała ich babcia. Tym razem było to niemożliwe z powodu remontu. Francuska willa babci miała ponad 100 lat i wymagała gruntownej renowacji dachu. Babcia długo odkładała naprawę, na którą nie było jej stać. Na szczęście w ostatnie wakacje, dzięki swoim wnukom, zdobyła odpowiednie fundusze. I choć Julka tęskniła za babcią i ukochaną Francją, jednocześnie cieszyła się, że kłopoty starszej pani się skończyły. Rodzice nie bez powodu ze wszystkich włoskich miejscowości na urlop wybrali Sienę. Miasteczko położone w centrum Toskanii. To właśnie tam mieszkała Agnieszka, żona Marco i przyjaciółka mamy ze studiów. Wiele lat temu Marco przyjechał z jednym plecakiem do Polski na wymianę studencką, Erasmusa. Kilka lat później wrócił do Włoch z trzema walizkami, żoną i synkiem.
Droga do Sieny zajęła niecałe 2 godziny. Zanim się obejrzeli, z obsadzonej drzewami autostrady, z której ku rozczarowaniu Julki i mamy nie było żadnych widoków na okolice, Marco skręcił w wąską drogę prowadzącą do centrum miasta. Trochę tu ciasno, jęknął Franek, gdy Marco przemierzał labirynt uliczek tworzących kaniony między dwupiętrowymi kamienicami. Mężczyzna musiał niemal stawać za każdym razem, gdy z naprzeciwka mijał ich inny samochód, aby nie zahaczyć o niego lusterkiem. Franek nie lubił ciasnych pomieszczeń, wąskich korytarzy i ciemnych zaułków. Zaraz będziemy, pocieszała chłopca mama, pełna podziwu dla umiejętności Marco. Sama zapewne zaklinowałaby się w którejś z uliczek, gdyby przyszło jej prowadzić auto. Tak, tak, już wysiadamy! Entuzjastycznie zakrzyknął Marco, zatrzymując się pod blado-żółtą kamienicą z czerwonymi okiennicami i płaskorzeźbą z wizerunkiem gęsi widniejącą przy drzwiach. Julka poczuła się nieco zawiedziona, stojąc z walizką na tej smutnej, ciasnej, szaro-brązowej uliczce, na której nie było żadnej zieleni, nie licząc kaktusa zwisającego z okna na pierwszym piętrze. Oprócz okiennic, jedynym kolorowym akcentem w zasięgu wzroku były niebieskie, pomarańczowe i żółte skarpetki wiszące na sznurkach w jednym z okien. Budynki nie miały balkonów, a z niektórych odpadł tynk, ukazując brązowo-szare cegły. To było zupełnie inne miasteczko niż pełne kwiatów, zieleni, ogrodów i pięknych willi wyglądających jak małe pałacyki w Dinard, gdzie mieszkała babcia. Tutaj, w Sienie, powietrze było suche i gorące, pozbawione ożywczej morskiej bryzy. Marco mówił, że najbliższa plaża znajduje się 150 kilometrów stąd. Wspaniałe miejsce, nie? Bardziej stwierdził niż zapytał Włoch, kładąc dłoń na ramieniu Franka. Mhm, odparł niepewnie chłopak. Zastanawiał się, co będzie robić przez 2 tygodnie wakacji we Włoszech. Jeśli wnętrza tych kamienic są równie ciasne co uliczki, zapewne dostanie pokój z siostrą i nawet przez chwilę nie będzie miał spokoju. Mieszkamy tu od niedawna, ale ten budynek ma kilkaset lat, ekscytował się Marco. To widać, stwierdził tata, wyraźnie oszołomiony podróżą. Marco chciał jeszcze coś dodać, ale nagle zielone drzwi do budynku uchyliły się i stanęła w nich szczupła, opalona blondynka oraz wysoki, ciemnowłosy nastolatek.
Agnieszka! Pisnęła mama, rzuciła walizkę na ziemię, nie zważając na znajdujący się w środku słoik ogórków kiszonych i podbiegła do przyjaciółki. Tak dawno się nie widziałyśmy. Wyglądasz pięknie, powiedziała mama. Zazdrościła koleżance domu w Toskanii, pięknej okolicy, krainie pełnej winnic, gajów oliwnych i smukłych cyprysów, o której obejrzała tyle filmów. Jej zdaniem Agnieszka musiała się czuć jak na niekończących się wakacjach. Luka stał niepewnie krok za mamą. Był rok starszy od Julki i 2 lata młodszy od Franka, ale już dorównywał mu wzrostem. Miał falowane czarne włosy do ramion, zaczesane na bok i ciemną karnację. Julka mimowolnie pomyślała, że jest przystojny. Franek zaś ucieszył się, że chłopak nie jest równie wylewny jak jego ojciec. Gdy wszyscy się przywitali, Marco otworzył drzwi i zaprosił gości do środka. Kamienica była wąska, dwupiętrowa i w całości należała do ich rodziny. Na drugim piętrze znajdowały się pokoje, które Marco wynajmował turystom. To właśnie tam miała spać rodzina Julki. Na szczęście dziewczynka i jej brat dostali osobne sypialnie, mieli dzielić tylko łazienkę. Julka wyobrażała sobie, że wnętrze budynku również będzie stare i szare. Okazało się jednak jasne i nowoczesne. Podłoga była wyłożona kolorowymi płytkami ułożonymi w mozaikę, a na białych ścianach wisiały obrazy przedstawiające toskańskie pejzaże. Sufit był pokryty ciemnobrązowymi, potężnymi legarami. Pokój, który dostała, pomalowano na słoneczny, żółty kolor. Znajdowały się w nim duże łóżko, szafa i stolik. Julka zostawiła walizkę w progu i podeszła do okna. Otworzyła je, wyjrzała i aż wstrzymała oddech z wrażenia. Okno wychodziło na ukryte od ulicy patio, wprost tonące w zieleni. Jedną ze ścian porastała kwitnąca na biało bugenwilla. Dziewczynka zauważyła też kilka niewysokich oliwek, figowiec i jukę. Pośrodku, pod parasolem, stały stół i krzesła, a do jednej ze ścian przyklejona była półokrągła fontanna. Okno w pokoju rodziców również wychodziło na patio. Natomiast Franek dostał pokój z widokiem od strony ulicy. Jego okno wychodziło wprost na mieszkanie właściciela kolorowych skarpetek. Gdy przez nie wyjrzał, zobaczył wbity w siebie wzrok starego mężczyzny z papierosem w ustach i wielkim złotym sygnetem na palcu. Świetnie, mruknął chłopiec i zasunął zasłony.
Gdy wszyscy już wzięli chłodny prysznic, co trwało wieki z uwagi na wspólną łazienkę, zeszli na patio, gdzie Agnieszka przygotowała prosty poczęstunek. Oliwki, sery, szynkę prosciutto, marynowane bakłażany i karczochy, świeże pieczywo z oliwą i winogrono. Mama Julki też miała prezenty dla gospodarzy. Marko dostał słoik domowych kiszonych ogórków, a Luka i Agnieszka książki. Rodzice uważali, że książka jest zawsze świetnym pomysłem na prezent. Choć akurat w przypadku podróży zagranicznych ta teoria nie do końca się sprawdzała. Ich bagaż ledwo zmieścił się w limicie wagi na lotnisku. Julka pomogła wybrać dwie powieści młodzieżowe dla Luki. Widząc, że chłopak otworzył jedną z nich, spytała: dasz radę to przeczytać? Luka zaczerwienił się po same uszy i nerwowo kiwnął głową. Dobrze znasz polski? Ciągnęła dziewczynka. Miała nadzieję, że zaprzyjaźni się z Luką, zanim zrobi to Franek, który z pewnością wymyśliłby jakieś mega nudne rozrywki. Gdyby nie Julka, w zeszłe wakacje nie oderwałby nosa od książki, nie odkryłby tajemnicy sprzed 100 lat i nie znalazłby skarbu, dzięki któremu babcia może wyremontować dom. Luka zrobił się jeszcze bardziej czerwony, wzruszył ramionami i jęknął: Trochę znam. Nie słuchaj go, kochanie, wtrąciła się przyjaciółka mamy, siedząca obok swojego syna. Luka świetnie mówi i czyta po polsku. Często rozmawiamy w domu w tym języku, bo dla mnie oczywiście jest to bardziej naturalne niż mówienie po włosku. Pierwsze lata swojego życia Luka spędził w Krakowie, tam nauczył się mówić. Przerwała na chwilę, przeżuła wielką, soczystą oliwkę i zakrywając dłonią usta, szepnęła do Julki: Trochę się was wstydzi. Choć Julce wydawało się to niemożliwe, Luka zarumienił się jeszcze bardziej. A wy znacie włoski? Spytała Agnieszka, nadziewając na wykałaczkę kolejną oliwkę. <laughs> Nic a nic, stwierdziła Julka. Znamy trochę angielski i francuski, bo nasza babcia mieszka we Francji, ale we Włoszech jesteśmy pierwszy raz. I jak wrażenia? Spytała Agnieszka, wbijając wzrok we Franka. Trochę tu klaustrofobicznie, stwierdził brat Julki. Dziewczynka rzuciła mu karcące spojrzenie. Franek zawsze mówił to, co myśli, nie zastanawiając się, czy nie sprawia nikomu przykrości. Na szczęście przyjaciółka mamy ani trochę nie wydawała się urażona. Uśmiechnęła się i powiedziała: taki właśnie jest urok tych starych włoskich miasteczek. W Polsce takich nie ma, a Siena jest bardzo stara. Podobno założyli ją synowie Remusa. Naprawdę? Franek się ożywił. Uwielbiał historię, choć głównie interesowała go druga wojna światowa.
Tak głosi legenda. Agnieszka spojrzała na Julkę i widząc, że dziewczynka nie bardzo wie, o co chodzi, wytłumaczyła. Remus i Romulus to założyciele Rzymu, bliźniacy, których własną piersią wykarmiła wilczyca. A, rzeczywiście! Uczyliśmy się o tym. Dziewczynka przypomniała sobie lekcję w szkole. Siena kryje wiele tajemnic. Może uda wam się jakąś odkryć. Luka chętnie wam w tym pomoże. Prawda, kochanie? Oprowadzisz nowych znajomych po mieście, dobrze? Tak, mamo, zgodził się chłopak. To załatwione. Jestem pewna, że się zaprzyjaźnicie. A teraz wcinajcie prawdziwe włoskie antipasti. Tak jada się w Toskanii, powiedziała Agnieszka, podtykając Frankowi półmisek z przekąskami. Ciekawe, co robi Blanche, zastanawiała się Julka, siedząc z bratem na patio następnego dnia rano. Franek czytał książkę na czytniku, a ona zbierała opadłe kwiaty bugenwilli i układała między strony notatnika. No rzeczywiście, wielka zagadka, odparł Franek. Na pewno to, co zwykle. Śpi albo je. Blanche była ukochanym kotem Julki. W zeszłe wakacje z powodu remontu w domu rodzina zabrała ją do Francji. W tym roku jednak musieli zostawić ją pod opieką sąsiadki. Julka miała nadzieję, że pani Jadzia spędzi z kotem trochę czasu, a nie tylko włoży mu do miski jedzenie i wyjdzie.
Empik Go. Najlepsze audiobooki i e-booki w jednym miejscu. Subskrybuj nasz kanał i zawsze bądź na bieżąco.